Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
piętnaście minut po godzinie dziewiątej startujemy z dzisiejszym tematem dla reportera w studio Leszek Wspaniały na chwilę właściwie.
Dzień dobry, tak, bo potem uciekam na konferencję.
Dzień dobry.
No ale tak na dzień dobry to chciałbym tu, bo mi się przypomniało, że już dobrych kilka dni temu otrzymałem odpowiedź od naszego, w sprawie pytania, które zadawał nasz słuchacz odnośnie piłkochwytów przy boisku przy szkole podstawowej numer trzynaście. Mają się pojawić tam. Ciężko jest określić w jakim bliższym terminie, natomiast wiemy, że koszt zakupu to blisko cztery i pół tysiąca złotych. To zostało już oszacowane, teraz czekamy na finanse, na zakup, a teraz telefon.
A teraz... Dzień dobry, witamy. Halo, dzień dobry.
My nawet nie mamy gdzie tego dać.
Halo, dzień dobry. Albo ktoś przez pomyłkę chyba do nas zadzwonił.
Całkiem możliwe.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, a pod ten numer do nas dzwonicie.
Tak. A w portalu miedziowy kropka p l zerkacie sobie na to, co wydarzyło się wczoraj na przykład w Lubinie w meczu Orlen Superligi Szczypiornistek. Po ciężkim meczu K G H M M K S Zagłębie zwyciężył Start Elbląg dwadzieścia osiem dwadzieścia jeden, ale możecie też przeczytać odpowiedź komunikacji miejskiej na sugestie pasażerów co do przepełnionych autobusów porannych dowożących młodzież do szkół z osiedla Kopernik na Piastów Śląskich i na Stare Miasto. Tu więcej szczegółów właśnie w moim artykule, a też na pewno interesuje Was to, jak poszło koszykarkom K G H M B C Polkowice w pierwszym z dwóch meczów o fazę grupową Euroligi. Podopieczne Karola Kowalewskiego po ciężkim boju wygrały w Stambule pięćdziesiąt osiem pięćdziesiąt siedem. Rewanż dwudziestego siódmego września o dziewiętnastej w Polkowickiej Hali przy Dąbrowskiego. Tak więc już teraz sobie rezerwujcie ten termin, bo trzeba być w Polkowicach na trybunach, wspierać koszykarki, aby do fazy grupowej Euroligi tych prestiżowych rozgrywek awansowały.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Drodzy słuchacze, zapraszamy do telefonowania. Czekamy na wasze zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego z Lubina, z Polkowic, z Głogowa i jeszcze innych miejsc w naszym regionie. Zapraszamy.
Dzisiaj też w samo południe briefing prasowy z udziałem prezydenta Głogowa, ale także przedstawicieli K G H M Polska Miedź S A i spółek grupy kapitałowej, bowiem jak wiemy jest odpowiedź Ministerstwa Aktywów Państwowych na Ponad pięć tysięcy podpisów i petycję ruchu społecznego w sprawie obniżki cen za ciepło w Głogowie. Myślę, że około dwunastej poznamy już szczegóły. Zobaczymy, czy jest szansa, aby na to, żeby za ciepłą wodę i ciepło w mieszkaniach płacić mniej, bowiem, tak jak wspominałem, ruch społeczny zbierający podpisy pod petycją Stop drożyźnie za ciepło w Głogowie otrzymał odpowiedź z ministerstwa. Czytamy w nim między innymi, że K G H M Polska Miedź S A przeprowadził rozmowy ze spółkami W P E C i Energetyka, wskazując na pilną potrzebę ponownej analizy kosztów i określenia możliwości obniżenia taryfy przez właśnie te spółki. Mam nadzieję, że o dwunastej na briefingu prasowym poznamy szczegóły, czy to będzie analiza, czy może już zapadły jakieś decyzje odnośnie obniżenia cen. O tym na pewno dzisiaj w serwisie, w serwisach Radia Elka Zagłębia Miedziowego po południu, no i oczywiście w portalu regionu miedziowe kropka p l.
No, to trzeba być czujnym, drodzy słuchacze. A jaki temat konferencji, na którą teraz będziesz się wybierał?
A to pozostawię na razie niespodzianką.
Tajemniczy Leszek, moi drodzy. Wspaniały, ale tajemniczy.
No, nie można wszystkiego powiedzieć od razu, bo przecież e, potem będziecie tak... E, to ważne, żeby była ta nutka tajemniczości.
No dobrze, to niech będzie. E, Ale wszystko dzisiaj jeszcze pojawi się w portalu i serwisach?
Tak, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj.
Dobrze. Dobrze.
Mhm.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Drodzy słuchacze, czekamy na wasze telefony do dziewiątej czterdzieści pięć w temacie dla reportera zgłoszenie tematów, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego.
Wczoraj też u nas ciekawa informacja pojawiła się w portalu, ale też i mogliście posłuchać prezydenta Głogowa Rafaela Rokaszewicza o tym, że na najbliższej sesji Rady Miejskiej ma zapaść decyzja o przeznaczeniu stu siedemdziesięciu tysięcy złotych na zakup dwóch mobilnych odkurzaczy. I tu ważna informacja, odkurzacze zapewne będą, bo nie sądzę, żeby radni tych środków nie przyznali. Nie zwalnia to oczywiście mieszkańców z dbania o porządek w mieście.
No właśnie, właśnie, to temat, który często się pojawia w naszej audycji. Teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. No ja chciałam zgłosić, bo już widzę, że można zgłaszać.
Można, słuchamy.
Tak. Yy, mąż zgłaszał yy, początkiem kwietnia, to był bodajże drugi albo trzeci, do ratusza na Starym Mieście, że na Orbitalnej dwadzieścia pięć są cztery miejsca dla inwalidów i są niepomalowane. I tam staje sobie każdy, kto chce, no bo uważają, że znaków nie widać, bo drzewa zarosły i no, no kłócić się nie można i miało być pomalowane w maju. I od maja jest cisza.
Hmm, to może trzeba by
Dodzwonić się tam nie idzie do nich. No d-, dlatego mówię, zadzwonię, no może państwo coś zainterweniują, a w koło wszędzie pomalowane.
pomylić. Orbitalna dwadzieścia pięć?
Tak, Orbitalna dwadzieścia pięć.
Y I ile pani mówi, że tych miejsc jest niepomalowanych?
Cztery.
Cztery. Dobrze, to mamy zanotowane.
Tak jest.
Dobrze, to dziękuję ślicznie.
Mhm. Spróbuj, spróbujemy zainterweniować.
Pozdrawiamy, do usłyszenia.
Bardzo dziękujemy.
No to mamy pierwszy telefon i pierwszy temat. Inaczej, drugi telefon, ale pierwszy <laughs> temat, bo pierwszy to chyba była pomyłka. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Drodzy słuchacze, my zapraszamy do telefonowania. Czekam na wasze telefony. Leszek już ucieka na konferencję prasową. Czego dotyczy, dowiecie się wkrótce. A teraz odbieram kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę, proszę panią, czy proszę pana?
Proszę pani, już tylko ja zostałam. Słuchamy, jaki temat zgłaszamy?
Proszę panią, na ulicy Andersa, tam jak jest to przedszkole Tęczowa Nutka, tam naprzeciwko jest y, chyba zakład y, stomatologiczny. I tam, proszę panią, przy, przy tym skrzyżowaniu są takie dwie wysokie, dwie wysokie studzienki. Tam najechać samochodem to można, jak to się mówi, y, urwać rurę wydechową, czy coś jeszcze uszkodzić. To by trzeba w jakiś sposób no, wyrównać, czy, czy, czy zarządca drogi niech to zleci, czy jak. No nie wiem, jak to, to zrobić, ale jak najprędzej by to zrobić, bo tam widzę, ludzie czasem omijają, a po przeciwnej stronie jedzie samochód i mogą się, jak to się mówi, zderzyć. Nie?
Mhm. Yy, mówimy o miejscowości Głogów, tak?
Oczywiście.
Ulica Andersa w pobliżu przedszkola naprzeciwko yy, stomatolog. Dwie wysokie studzienki. Zanotowane, zanotowane, będziemy zgłaszać.
Dzięki, będę bacznie obserwował.
Dobrze, czekamy też na telefon, gdyby sytuacja już się poprawiła oczywiście. Serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia. I czekam na kolejne zgłoszenia, dwadzieścia dwie minuty dopiero po godzinie dziewiątej, a do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na telefony, na tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Dwa tematy już mam wpisane, zanotowane. Czekamy na kolejne. Lubin, Polkowice, Głogów. Zapraszam, zachęcam. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Gdyby się okazało, że już zauważyliście, że któryś z tematów jest, został pozytywnie zrealizowany, chcecie może dziękować tym osobom, które sytuację naprawiły w naszym regionie, no to można wysyłać kwiaty i motyle i w ten sposób dziękować. Więc zapraszam również do telefonowania w takiej sprawie. Z takimi dobrymi wieściami też możecie dzwonić. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, a bywają różnego rodzaju tematy w naszej audycji. Serdecznie zapraszam też na miedziowe kropka p l, bo tutaj odnajdujecie też odpowiedzi na pytania, które zadajecie w naszej audycji. Nie tylko na naszej antenie udzielamy odpowiedzi, ale również właśnie w portalu miedziowe kropka p l. I Leszek Wspaniały na początku audycji też zwracał uwagę, że jest już odpowiedź komunikacji miejskiej w Głogowie w temacie autobusów porannych. To tak w skrócie można powiedzieć. Całkiem niedawno był taki temat zgłoszony w naszej audycji o problemie z wyjazdem do szkoły w godzinach porannych w Głogowie. Jak idzie o komunikację miejską, była prośba o być może dostawienie jeszcze jednego autobusu w tych porannych godzinach. No i mamy odpowiedź w komunikacji miejskiej. Podkreślają, że wszystkie kursy autobusów na godzinę ósmą cieszą się dużym zainteresowaniem młodzieży dojeżdżającej do szkół.
Problem tak zwanego tłoku nie dotyczy tylko wspomnianych dwóch linii komunikacyjnych, o których była mowa wówczas w temacie dla reportera, a występuje w większości autobusów przed pierwszą lekcją w szkołach. Wskazany przez słuchaczkę kurs linii numer jeden został przez nas w poniedziałek i wtorek sprawdzony poprzez bezpośrednią jazdę autobusem. Pojazd był zatłoczony, jednak wszyscy zainteresowani pasażerowie do niego wsiedli. Nie uzasadnia to konieczności podstawienia dodatkowego autobusu. Oczywiście dalej będziemy monitorować sytuację w autobusach i w przypadku, kiedy potencjalni pasażerowie nie będą mieścić się w pojeździe, będziemy starali się zaistniały problem rozwiązać. Tak nam powiedział Kamil Grzybowski z komunikacyjnej spółki. No więc sprawa została sprawdzona. No i ta kontrola na razie nie wykazała potrzeby podstawienia dodatkowego autobusu, ale jeśli taki problem zaistnieje, jeśli będzie taka problematyczna sytuacja, no to komunikacja miejska zapewnia, że spróbują coś z tym fantem zrobić. Tak najogólniej rzecz już ujmując. Wszystkie te szczegóły też przeczytacie u nas w portalu miedziowe kropka p l. Ten temat też będzie się pojawiał w naszych serwisach lokalnych. Drodzy słuchacze, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, dziewiąta dwadzieścia pięć. Moi drodzy, zapraszam, dzwońcie, zgłaszajcie kolejne tematy. Ja wszystkie notuję, później przekazuję naszym reporterom, więc zachęcam, zapraszam. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Dzień dobry. Jeżeli mówi o, o, mówimy o przystankach, ta, prawda, to przydałoby się przy niektórych wiatach, żeby były e, z boku ławki, bo jak się wejdzie do środka, to normalnie sauna dosłownie.
A konkretnie...
Nie, nie, w niektórych miejscach, w Lubinie, w Polkowicach na przykład, bo jest naprawdę ciężko.
A konkretnie... Aha.
Ostatnio to, ojej, ostatnio to na tym miałam wypadek tutaj na Sportowej, to ja już dzwoniłam w tamtym tygodniu, to, to, to przy, przydałaby się po prostu ławka z boku.
Mhm.
O.
Ławki z boku. Tylko dobrze, ale konkretnie w którym miejscu chciałaby pani taką ławkę?
W Lubinie na Sportowej, na przykład w Polkowicach na Głogowskiej, jak się wysiada, z drugiej strony, jak, yy, nie jak wsiada się, tylko jak się wysiada z drugiej strony.
W Lubinie na Sportowej.
Przystanek to jest, to tylko jest po prostu wiata i to wszystko. Przydałoby się z boku, żeby była ławka.
Dobra, no zapisany ten temat. Zobaczymy, czy któryś samorząd będzie miał taki system przystankowy.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Zobaczymy. Do usłyszenia. Ławki obok przystanków. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. To numer do nas na antenę. Do dziewiątej czterdzieści pięć będziemy czekać na zgłoszenie tematów, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Drodzy słuchacze, zapraszam, zachęcam. Jeszcze, jeszcze trochę czasu mamy naszej audycji, więc skorzystajcie. Za moment do was wracam. Teraz krótka przerwa.
I teraz zaczynamy już drugą część naszej audycji. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jeszcze do dziewiątej czterdzieści pięć czekamy na wasze telefony, zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. No właśnie nasi dziennikarze to aktualnie w terenie pracują, ale ja tutaj dyżuruję przy telefonie i wszystkie tematy notuję, a później naszym dziennikarzom je przekazuję. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Kolejna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja już kiedyś taką sprawę zgłaszałem, ale to jakoś żadnym echem się nie odbiło. Między, jak się wjeżdża do Lubina od strony S trójki, są takie muldy. Jest nowa droga, są muldy. Ja wiem, że to są szkody górnicze, ale to naj, najłatwiej było wszystkim postawić znak, że są te muldy. Postawili znak, mają takie frezarki, mogliby to przyfrezować, mogliby tą e, drogę troszeczkę wyrównać. A to się jedzie jak na skoczni w Zakopanem.
Mhm. A proszę powiedzieć, wjazd do Lubina z S trzy, ale od której strony?
E, tu od strony, od, od, od strony Krzyczyna Wielkiego.
Dobrze. Teraz już mam precyzyjniej dopisane.
Tam jest taka ładna dwupasmówka zrobiona, a to takie muldy są. I mówię, znak postawili, żeby uważać.
A ograniczenie prędkości też?
No w tej chwili nie pamiętam.
<laughs> Dobrze, tylko ostrzeżenie, żeby uważać na tego rodzaju e, przeszkody na drodze, tak?
No ale to, to jest tak wyjeżdżone, że jak jadą na przykład y, ciężkie tiry, to jak się podbijają na tych muldach, to normalnie widać, jak, jak opony są y, zdzierane na tym, na tym asfalcie.
Mhm. Zapisałam ten temat, zobaczymy, czy da się coś w tym temacie y, zadziałać. E, bardzo dziękuję za ten telefon, serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia, hej.
No i podobny temat w zasadzie pojawił się już jakiś czas temu w naszej audycji, jak idzie o drogę wojewódzką trzysta dwadzieścia dziewięć. Tam też takie uskoki się porobiły, no już jakiś czas temu, nie wiem, od kilku tygodni, chyba nawet miesięcy, tam jest ustawiony znak z informacją, aby ograniczyć prędkość do czterdziestu kilometrów na godzinę. Tak zwana jeżmanka w pobliżu tak zwanego ślimaka. Mieszkańcy naszego regionu, no to wiedzą, o które miejsce chodzi. I faktycznie trzeba tam zwolnić, bo uskok jest, nawet nie jeden. A teraz kolejny telefon w naszej audycji. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałabym zgłosić, że na naszej ulicy nie świeci lampa. Zgłaszałam to dwa miesiące temu do Państwa, ale Państwo podali mi numer do Urzędu Miasta. A Urząd Miasta, <laughs> tak krótko mówiąc, <laughs> powiedział, żeby szukać samemu infolinii i zgłosić. Zgłosiłam na infolinii, przyjęła automatyczna sekretarka, dwa miesiące i cisza.
Mhm.
Nic się nie dzieje, także zastanawiam się, jak to można dalej. <laughs>
Dwa miesiące czasu, pani mówi?
Proszę?
Dwa miesiące minęły od zgłoszenia w tym...
Tak, tak, tak.
Dobrze, a proszę powiedzieć, jaka ulica?
Żwirki Wigury, osiemnaście.
Żwirki.
Lampa jest przy budynku osiemnaście. Żwirki Wigury osiemnaście.
Dobrze. No to mamy zapisane.
Jest bardzo ciemno wieczorem i także sąsiedzi tutaj też narzekają, także ja w imieniu wszystkich tutaj dzwonię.
Dobrze, to ja zapisałam. Bardzo dziękuję.
Bardzo, bardzo proszę o, o załatwienie tej sprawy, bo to już tak troszeczkę no, długo trwa.
Dobrze, spróbujemy się dowiedzieć.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Do usłyszenia. Dziękujemy bardzo. Pamiętam ten temat. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze. Czekamy na kolejne zgłoszenia. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. No właśnie, jak idzie o drogę wojewódzką numer trzysta dwadzieścia dziewięć, o której wspominałam przed tym ostatnim telefonem, no to za chwilę do tego tematu wrócę, bo już następna osoba do nas dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę Panią, <clears throat> ja z takim pytaniem. No mieszkam na Starym Mieście i, i pracuję na Starym Mieście. Czy restauratorzy, którzy wynajmują y, lokale, jak wynajmują, wynajmują lokale y, no, na jakąś gastronomię, czy oni nie są zobowiązani od, do zachowania jakiejś czystości przed tym lokalem na chodniku? Jak się idzie tutaj wzdłuż ratusza, czy tutaj na rogu naprzeciwko Żabki, tam jest taka, no nie wiem, kebab, coś tam libańska. Te chodniki są tak zatłuszczone, są takie brudne. My, właściciele posesji, mamy jakiś tam odcinek drogi, musimy odśnieżyć, posprzątać. Czy tacy, tacy restauratorzy, no raz na jakiś czas, no to są jakieś karszery, czy jak to tam się mówi, do umycia takich chodników. A najlepiej tak, podnieść, wie pani, nie do pałki, nie do pałki, pod taki publiczny kosz, niech sobie tam miasto sprząta i na tym się chyba rola ich kończy. Ja nie mówię, że te kamienice są, wie pani, z każdej strony różnie y, y, obrobione i to, ale no chyba powinni być jakoś zobowiązani do, do utrzymania jakiejś czystości na zewnątrz, prawda?
Dobrze, ja zapisałam. Będziemy się dowiadywać, kto powinien zadbać o czystość wokół lokalu. No teoretycznie to byłoby miło pewnie, gdyby na bieżąco faktycznie właściciele sprzątali i w ten sposób pewnie bardziej by zachęcali do tego, żeby do nich wejść i coś zjeść.
Wie pani co, tam do nich chyba i tak wchodzą, bo tu okres y, sobota wieczorem, wie pani, tu Żabka przy Starym Mieście i przy ratuszu i to, to jest oblegane to wszystko. Ale mi chodzi o to, że kończą swoją pracę, ileż to pozmiatać te niedopałki na y, te śmieci w koło czy zbite butelki, ale mnie też bardzo denerwuje. Ja nie mówię, że oni muszą to codziennie robić, ale raz na miesiąc, raz na jakiś czas, no te chodniki, że one są tak okropnie wyglądają, zadeptane, że to po prostu jest straszne. No dlatego po prostu nie wiem. Ja wiem, że oni pewnie płacą, mówię, jakieś tam grube pieniądze za wynajem, coś, no ale chyba do utrzymania czystości wokół siebie też chyba są zobowiązani do tego, prawda? To tylko taka moja uwaga. <laughs> Dobrze, dziękuję pani ślicznie.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję ślicznie.
Bardzo dziękuję za telefon.
No, pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Do usłyszenia. No i temat zanotowany. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Temat, który na różne sposoby wraca do naszej audycji, no bo po prostu wszyscy chcemy żyć w ładnym otoczeniu i czystym. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. No a przy lokalach gastronomicznych to faktycznie aż się prosi, żeby było wokół czysto i przyjemnie i zachęcająco. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście ten numer jeszcze do waszej dyspozycji przez pięć minut, bo już dziewiąta czterdzieści na zegarze, więc zapraszam, zachęcam, telefonujcie jeszcze. Jeszcze mamy troszkę czasu na to, żeby porozmawiać, czasami podyskutować na różnego rodzaju tematy. Zapraszam, moi drodzy. Jeśli chodzi o temat drogowy, do którego jeszcze raz spróbuję powrócić, droga wojewódzka numer trzysta dwadzieścia dziewięć. No, w tym temacie też znajdziecie artykuł u nas na miedziowe kropka p l. Ta droga jest w zarządzie Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei. I tam skierowaliśmy zapytanie, dlaczego wprowadzono ograniczenie prędkości między Jerzmanową a Bądzowem i czym jest spowodowane uszkodzenie nawierzchni. Teraz kolejny telefon w naszej audycji. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę ściszyć radio i rozmawiać z nami przez telefon. Będzie mi o wiele łatwiej, gdy nie będę jeszcze siebie słyszała u pana. A bardzo ciekawa jestem, jaki temat. Więc ściszamy radio albo przechodzimy do drugiego pomieszczenia i słucham. Jaki temat zgłaszany?
Ja odnośnie mojego przedrozmówcy, odnośnie jak się jedzie drogą S trzy i skręca się na Lubin Zachód, to co mówił o tych szkodach górniczych, o tych muldach.
Mhm.
To jest dokładnie Lubin Zachód i jak się skręca z S trzy na Lubin Zachód i jedzie się w kierunku Lubina, mija się rondo i tam są, to, są, to jest okropne po prostu, tam auta podskakują cały czas.
Dobrze, mamy drugi telefon w tym temacie. Dopisałam kolejnego słuchacza, który zgłasza ten temat. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, do widzenia, miłego dnia.
Miłego dnia, do usłyszenia. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Faktycznie takie hopki to utrudniają czasami kierowcom życie. No dobrze, no i co z tą e, drogą między Jerzmanową a Bądzowem? D S D I K informuje w oficjalnym piśmie, że ograniczenie prędkości awaryjnie wprowadzono ze względu na powstałe na asfalcie poprzeczne wyboje. No i służba apeluje także do kierowców, aby stosowali się do nowego oznakowania, natomiast nie precyzuje jasno, na jak długo je wprowadzono i czy nawierzchnia drogi będzie naprawiana. No ale warto dostosować się do przepisów, żeby przypadkiem mandatu nie zapłacić wysokiego. Kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja mam pytanie, niech pani powie, do kogo może należeć na Kamiennej Drodze trzydzieści siedem, jak jest Żabka i paczkomat, bo tu od strony paczkomatu jest strasznie zarośnięta trawa, już drugi rok i nikt tego nie kosi.
E, do kogo należy droga? Jaka konkretnie?
Kamienna Droga trzydzieści siedem. Jak jest paczkomat przy Żabce.
Trzy. Mówimy o Głogowie?
Tak.
A jeszcze raz, jaka ulica?
Kamienna Droga.
Kamienna. Dobrze, Kamienna droga. trzydzieści siedem. E, I tam jest problem, jak pan mówi, zarośnięte, tak?
Tak, strasznie.
Dobrze. E, koło paczki.
I bo kolegiata kosi tam do któregoś momentu i do tego momentu już jest koniec. Nie wiem, czy to należy do Urzędu Miasta, czy do Żabki, czy do y, właścicieli paczkomatów, nie wiem.
Dobrze, no to zapisane.
Także dziękuję się.
Dziękuję, serdecznie pozdrawiam, do usłyszenia. No już teraz wszystko wiem, gdzie to jest. E, siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze dwie minuty mamy audycji, drodzy słuchacze, zapraszam, zachęcam, telefonujcie. Jeszcze jeden temat pewnie dałoby się dopisać, a może kwiaty i motyle ktoś chciałby wysłać. No to też zdążymy, ale proszę się pospieszyć. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, bo powolutku kończymy naszą audycję. No i jeśli chodzi o drogę trzysta dwadzieścia dziewięć między Jerzmanową a Bądzowem, tam gdzie pewne utrudnienia są i ograniczenie do czterdziestki, to nawet w komentarzach zauważyłam pod tym artykułem, że ktoś wspomniał o tym, że no niestety, ale tam mandacik dostał. No to jeszcze jeden telefon ostatni dzisiaj. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, przepraszam bardzo, ja dzwonię tutaj w sprawie osiedla Kopernik, y, Park Słoneczny. Tam przychodzą mnóstwo, y, tak bym brzydko określiła, osób, to może nie określę na antenie, wiadomo, o co chodzi. Do księdza tam po jedzenie, to jest poniedziałek, środa i piątek. Tam w parku się dzieje, dzieje tragedia, to co oni tam wyprawiają, są napici. Y, strach jest w ogóle przejść jakimikolwiek alejkami, bo nie wiadomo jak spojrzeć, w którą stronę na tych tak zapitych, czy to policji nie ma. Widziałam kiedyś jechała policja na rowerach, yy, jechała policja na rowerach, nikt z tym nic nie robił. Nie ma tam żadnej kontroli nad tym. No nie fajnie to wygląda. Taki piękny park, a takie rzeczy.
No na pe- Tak, to nie po raz pierwszy zgłaszany temat, no i zawsze otrzymujemy odpowiedź taką, żeby na bieżąco oficjalnie zgłaszać policji tego typu zdarzenia, no i wtedy patrol musi się pojawić.
To właśnie zgłaszam. Proszę o interwencję, nawet niech policja się tam...
Ale to trzeba na policję zgłosić. To musi pani w danym momencie zgłosić na policję i oni muszą przyjechać na miejsce.
Tak. W danym momencie, bo tak od czasu do czasu policja nie może tam przejechać i zobaczyć, co się dzieje.
Tak.
No to, to nie wiem, za co podatki są płacone. To tylko tyle.
Bardzo dziękuję za ten telefon.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście pod ten numer do tematu dla reportera y, oczywiście zapraszam już jutro, bo teraz już mamy dziewiątą czterdzieści pięć na zegarze, więc jutro do Was wracamy w naszej audycji.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.